Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable Online. I dzisiaj co? No mamy e, konie Jorviku. O, tam komuś się level zmienił. Fajnie, chciałam zobaczyć tą animację, ale kurczę, wszystkie moje konie są... Yy... A nie mogę sobie jeszcze raz w to wejść? Noż wydziady. No dobra. Więc tak, wyścig konie Jorviku yy, na ranczu Starshine. I skupiają się tylko na kilku rasach. W trakcie obecnej wizyty pan Kulineo organizuje zawody z końmi rasy Quater, Pintabian, Morgan, a nawet Tom to Tompchów generacji drugiej oraz trzeciej w roli głównej. E, ani Quatera generacji trzeciej nie mam. Pintabiana generacji trzeciej też nie mam. Ja w ogóle chyba nawet nie mam Pintabiana. E, I Morgana generacji trzeciej też nie mam, więc wzięłam sobie e, moją ukochaną Morgankę e, generacji drugiej. <clears throat> Szczerze nie wiem, w którym roku... <clears throat> Boże kochany. Nie wiem, w którym roku ona była kupowana. Ale no... Bardzo chciałam mieć tego konia. Bardzo chciałam mieć Morgana. I dobra. pięćset punktów dostaniemy i będzie ten wyścig dostępny przez cztery tygodnie do dwudziestego ósmego czerwca. Dobra, ostatni tydzień bazaru. I w tym tygodniu przecenione są Haflingery i American Paint. American Paint kosztują pięćset dziesięć Starcoins, Haflingery pięćset czterdzieści. <clears throat> Boże, jakaś chrypa mnie złapała. Dobra, więc jeśli komuś potrzebny Haflinger albo American Paint, to, to wszystko super. Tam jeszcze widziałam, jak wchodziłam do gry, że yy, Star Rider jest chyba trzydzieści procent taniej, to jak ktoś potrzebuje, to sobie obczajcie. Zmiana magicznych koni w tym miesiącu powracają Fara, Mawr i Aldrach. Czyli to są te konie smok-, konio-smoki, które zamieniają się w piękne fryzy. No i co? No i pojedziemy sobie ten wyścig, no nic nam więcej tutaj nie zostało. <clears throat> A ten koń śmiesznie chodzi, zobaczcie, no nie, no nie. Jak ktoś na przykład w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym roku miał takiego konia, to był po prostu panem. I to idealnie w tej maści.
Ja sobie kiedyś otworzyłam filmik na YouTubie, gdzie jakaś dziewczyna kupuje konie. I ja te wszystkie konie kupowałam później razem z tą dziewczyną, oglądając sobie ten filmik, nie? Więc... I właśnie między innymi chyba kupiła tego Morgana. E, chyba tak. Na pewno tego Andaluza bułanego, e, tej starej generacji, no to na pewno mam z tego filmiku. Ja się w tym koniu po prostu zakochałam, jak ja go zobaczyłam. No i co? No i a że nie mam e, żadnej z tej, żadnych koni z tej rasy, to oni sobie wymagają generacji trzeciej. No to pojedziemy sobie starym Morganem. Hej, ja jestem Kulineo. <laughs> Przepraszam, że ja tak mówię Kulineo, ale już mi się po prostu tak... Ja już tak mówię i, i tyle. Jeden z założycieli wyścigów monorasowych K J. K J to skrót od koni Jorviku. Dobra, dobra, to jest zawsze e, miłości do zwierząt, tak. Mam ochotę, no powiedzmy, że mam ochotę. Dawaj pieniądze. <clears throat> Dobra. I jedziemy sobie, moi drodzy. Ja wam pokażę, jak ten koń śmiesznie skacze. Jak on galopuje. Ojejku, zobaczcie, jak ten koń śmiesznie skacze. Patrzcie to, jak nóżki podwija. Żeby tylko nam nie zrzucić tej przeszkody. Ale w ogóle jaka to jest sprytna baba. Naprawdę dobrze mi się nią jeździ. <clears throat> Ej, ten koń jest fajny! Może ja go nie będę przebierać, tylko sobie będę teraz jeździć tym koniem. Bo szczerze, podoba mi się. Jakiś, nie wiem, odblokował y, chyba we mnie jakieś wspomnienia. <clears throat> Chyba tak. Chyba tak. Jejku, no nie mogę się napatrzeć. Nie patrzę na trasę, tylko na to, jak ten koń się rusza. Naprawdę, jakby młodsi gracze już, już tego nie zrozumieją. Ej, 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 Boże kochany. Galopik ma naprawdę fajny, taki skoczny, ale ten kłus też jak na tamte czasy to i tak koń jest super. Kiedy one były wydane? W dwa tysiące piętnastym? Nie wiem, coś takiego. Quarter Horse chyba były w czternastym. Quarter Horse'a też mam, starego. No, mam siwego jabłkowitego. No i co, no wyścig jak wyścig. Yy, nie poszaleli. W ogóle zobaczcie, te konie mogą nosić ten nowszy sprzęt, w sensie ten skokowy, bo tego ujeżdżeniowego to nie. Ale mogą nosić yy, nowszy sprzęt. Na przykład te takie siodła zrobione już skokowe i te nowe czapraczki.
Kurczę. To bardzo dobrze. Chociaż, jeszcze wiecie co? Tak na deserek to bym jeszcze założyła sobie to takie czarne siodło, co miało od góry na siedzisku taką kratkę i od góry było wyłożone takim futerkiem, tak w koło, takim futerkiem białym. Ja bym to założyła, no ale kurczę, szczerze zobaczyłam to siodło, to mówię, Boże, jaki kwadraciak. Jezu kochany. Dobra, wzięłam, wzięłam takie, to jest z jakiegoś eventu, na pewno. Obserwowanie twojego konia w akcji było wspaniałe, możesz do mnie wracać bez ograniczeń, ale pamiętaj, że ten wyścig nie zostanie tu zbyt długo. No cały miesiąc mamy, chłopie, no tam, chłopie. I zobaczymy, czy te, czy S S O coś naprawiło. Ruch współdzielony nie jest jeszcze dostępny. Co to znaczy ruch współdzielony? Podążania Y. O! Idzie? Idzie! Zobaczcie, naprawili! O nie, sorry. Sorry, dziewczynko. Biegnie za nami, zobaczcie, galopuje. Jakie słodkie. Jakie słodkie. Dobra, bo chcę mu zrobić ładne zdjęcie jej. No kurde, co ty się tak ustawiasz? Naprawili. Jejciu. Oj, przybiegła do mnie. No słodka dziewczynka. Dobra, zostań se. Co tu jest? Jest transport, dosiądź. Poklep. Prowadź konia. Ja mogę prowadzić, bo ja wykupiłam to x lat temu. A, już myślałam, że prowadzenie też zepsuli, tylko troszkę długie te wodze. Okej. No nie, no działa. Działa. Ojejciu. E, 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 pole widzenia, o. Ojejku, jakie słodkie. <laughs> Dobra, zostaw konia i wsiądź sobie na niego. Nie, no super. Ale dobrze, że to naprawili. Ja, ja się cieszę. To, to jest spoko. Popatrzcie, robicie zadania, nie? Włączacie sobie podążanie za koniem, w sensie polecenie podążania. I on za wami sobie biega. I to jest super, bo nie trzeba później lecieć przez pół mapy po tego konia, nie? No i dobra, no to by było w sumie na tyle. Zbyt dużo nie dodali, naprawili y, aktualizację tą, co była w zeszłym tygodniu. E, co za tydzień? Nie wiem, czy wam czytałam, chyba nie.
W następnym tygodniu powraca najbardziej kolorowe święto Jorviku, czyli chyba tęczowy festiwal. E, lubię ten festiwal, jakby nie pamiętam za bardzo, co tam się robiło, bo ja go robiłam już jakby w tych lepszych czasach Star Stable, w sensie tych nowszych czasach Star Stable. E, w starszych y, latach, w starszym roczniku, Boże, jak to powiedzieć, w tych starych eventach to nie robiłam, więc nie mam porównania i szczerze to mam taką mgiełkę troszeczkę, jak czytam ten tęczowy festiwal. No ale dobra. Zobaczymy, będzie kolorowo, damy radę. I tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!